Cześć, cześć, witam w kolejnym odcinku oczywiście z Pokemon Go. No i słuchajcie, mamy miesiąc legend i bardzo dużo dzieje się w Pokemon Go. Mamy specjalne researche, jeden z eventów już trwa, kolejne zbliżają się do nas bardzo szybciutko. Dzisiaj odcinek stricte informacyjny oczywiście z Pokemon Go, ale nie zabraknie oczywiście gry w poksy. Zobaczymy, co uda mi się dzisiaj porobić w tym odcinku. No i zapraszam do oglądania. Jak zawsze na początku najświeższe informacje ze świata Pokemon Go. Aktualnie trwa jeden z eventów. Rozpoczął się 9 marca o godzinie 10, potrwa do 14 marca do godziny 8. Tutaj posłużymy się infografikami, jeśli chodzi o spawny Pokemonów z jajek, z insensa, na dziko, co możecie dorwać. Aktualnie widzicie gdzieś tutaj koło mnie infografikę, możecie się na spokojnie przyjrzeć. No i Nosepass otrzymuje tutaj wariant shiny, także na tego Pokemona warto sobie tutaj zapolować, jeśli chodzi o nowego Poksa w wariancie shiny. Kolejna infografika na tym evencie dotyczy oczywiście naszych rajdów, także tutaj możecie zobaczyć, co na którym tierze, na co chcecie sobie zapolować. Taka infografika dla Was, żebyście wiedzieli po prostu, co potrzebujecie do swojego plecaka, jeśli chodzi o Pokemon Go. No i lecimy z naszymi questami, zadaniami, jak to woli. W zakładce Today pojawił się nowy 7-etapowy research. A więc lecimy z etapami po kolei. Wszystko widzicie gdzieś tutaj z boku na infografikach. Wykonaj zdjęcie Pokemonowi typu ziemnego. Kolejne zadanie w etapie pierwszym. Złap 10 Pokemonów typu ziemnego. Później mamy etap drugi. Użyj 3 razy Nanab Berry łapiąc Pokemony. Użyj 3 razy Berry łapiąc Pokemony. Użyj 3 razy Pineapple Berry łapiąc Pokemony. Także w drugim etapie musimy po prostu użyć wszystkich malinek, połapać Pokemony i jest zaliczony. Bardzo proste zadania. Kolejny etap to etap trzeci. Zrób zdjęcie Pokemonowi typu kamiennego. No to na spokojnie sobie klikniecie i zrobicie jakieś zdjęcie. Złap 10 Pokemonów typu kamiennego. To też da się w miarę szybko zrobić, bo te spawny tutaj bardzo nam w tym pomogą. Etap czwarty. Pokonaj jednego członka Team Go Rocket. Także bardzo proste zadanie. I mamy etap piąty. Zrób zdjęcie Pokemonowi typu stalowego. Złap 10 Pokemonów typu stalowego. Też bardzo proste zadanie. Lecimy z etapem szóstym. Wykonaj 3 podkręcone rzuty. Wykonaj 6 podkręconych rzutów z bonusem typu Great. Wykonaj 9 podkręconych rzutów pod rząd. Także tutaj bardzo proste zadania. Jak widzicie, z tymi zadaniami nie będziemy mieć żadnego problemu. Etap siódmy. Użyj insensa. Na pewno na tym evencie każdy będzie używał insensa, żeby złapać Nosepassa, także banalne zadanie. Złap 45 Pokemonów typu stalowego. Także tutaj tak samo poksy będziemy łapać, na pewno nikomu nie zrobi to problemu, te wszystkie zadania.
Teraz przechodzimy oczywiście do specjalnych zadań i tutaj jest lepsza zabawa. Złap 10 Pokemonów typu kamiennego, etap pierwszy, wykonaj 5 rzutów z bonusem typu Great, transferuj 10 Pokemonów, banalne, da się to zrobić od razu, nawet nie wychodząc z domu. Etap drugi, złap 10 Pokemonów typu ziemnego, złap 5 Pokemonów z boostem od pogody, wykonaj zdjęcie Landorusowi. Bardzo prosty questik, oczywiście zrobimy to. Etap trzeci, złap 10 Pokemonów typu latającego, złap 5 Pokemonów z boostem od pogody, wykonaj zdjęcie Tornadusowi. Przechodzimy do etapu czwartego, złap 10 Pokemonów typu elektrycznego, złap 5 Pokemonów z boostem od pogody, wykonaj zdjęcie Thundorusowi. Także bardzo proste te etapy, nikt nie powinien z tym mieć żadnych problemów. No i tutaj mamy nagrody, także bardzo fajnie to wszystko wygląda. Za chwilę opowiem Wam o kolejnym evencie, który już niedługo czeka na nas w Pokemon Go. A więc lecimy z kolejnym eventem, który już niedługo w Pokemon Go. Między innymi 14 marca od godziny 11 do godziny 17. Uwaga, Incense Day. I co mamy z tego Incensa? Belduma. Belduma, który po ewolucji otrzyma unikalny atak, najlepszy atak do Metagrossa, czyli Meteor Mash. Warto sobie porobić parę takich ewolucji. No i tutaj mamy kolejną infografikę, jak to wszystko tutaj wygląda. Także na pewno będzie z tego dnia jakiś odcineczek. Kolejnym z eventów jest event Pokemonów elektrycznych. Rozpocznie się 16 marca o godzinie 10. No i zakończy się 22 marca o godzinie 20. Mamy taki event, tutaj debiut nowego Pokemona, uwaga! Dynamo, Dynamo, chyba dobrze przeczytałem, wszystko widzicie na infografice. Dynamo i jego dwie ewolucje, także tutaj nowy Pokemon, 25 candy na pierwszą ewolucję, no i 100 candy plus item ewolucji na ostatnią jego formę. Tutaj widzicie, co będzie na dziko, z jajek 5-kilometrowych, no i na rajdach. Zadebiutuje także nasza nowa legenda. Na rajdach pięciopoziomowych debiut Thundorusa, oczywiście w wersji Therian. Za chwilę opowiemy coś więcej o tym Pokemonie, pokażę Wam infografikę, jeśli chodzi o 100%, jakie Pokemony przygotować, z jakimi atakami, żeby właśnie tą legendę sobie pokonać. Lecimy z infografiką. 2091 to jest setka bez boostu pogodowego, 2614 z boostem pogodowym, to jest 100% IV, poniżej Pokemony, które kontrują naszą legendę. Jeśli o mnie chodzi, questy zacząłem wykonywać oczywiście w dniu wczorajszym, także zobaczymy, co z tych questów mi tutaj dzisiaj wypadnie. Pierwszy, może ten odbierzemy, także odbieramy. Mamy naszą niespodziankę w postaci. Sprawdźmy, co to za poks będzie. Startujemy. Nie shiny. Mógłby być przynajmniej shiny. No ale dobra, na szybciora go złapiemy. Lecimy z kolejnymi tutaj questami, które mam ukończone. Zobaczymy, co z tego poleci. Tutaj ten akurat koleżka nam próbuje wyskoczyć. 405 CP. Dobra, ultrabolem od razu będziemy je wszystkie łapać i może goldenkami, żeby tutaj nie przedłużać tego odcinka. Pierwszy za chwilę powinien się nam złapać.
No i siedzi, no i siedzi. Zjedziemy sobie troszkę niżej i zaczniemy wykonywać kolejne zadania z następnego questu. Także mamy nasze kolejne zadania. Za chwilę te poksy sobie połapiemy. Tutaj mam kolejny etap ukończony. Także odbiorę sobie jeszcze te nagrody. Na szybko je przewiniemy. I jeszcze coś miałem do odebrania. Sprawdźmy specjalne questy. O właśnie, specjalne questy. Tu, tu, bole, pineapy. I sprawdźmy, co tutaj się kryje za Pokemon. Także lecimy. Kabuto, Kabuto, nie shiny. Dobra, łapiemy go tak samo. Ultra z pineapem, niech poleci. Mam nadzieję, że siądzie tutaj nam za pierwszym razem. Także mam nadzieję, że szybciutko się nam tutaj złapie. Raz, dwa, trzy i złapany. Jeszcze tam widziałem jedne questy do odbioru. Troszkę tych questów mi się tutaj nazbierało. Trochę powykonywałem. Także zrobimy tak. O, kolejna rozmowa. Przewiniemy. Nie będziemy tego wszystkiego tutaj czytać. No i tutaj już mam Stardust do odbioru. No i nasze chlebki do poksów. Jeszcze muszę stransferować troszkę Pokemonów. Wczoraj się bawiłem. No ale niestety nie dobiłem 430 Pokemonów, żeby je stransferować i tym samym odebrać resztę nagród. No a te super inkubatory by nam się przydały. Tutaj mamy kolejne questy na Mew. Oczywiście shiny, także zbliżamy się powoli. Już który dzień łapię Pokemony? 17. Także 13 dni jeszcze i łapiemy Mew shiny. Idę wykonywać questy, jeśli ja jakieś ukończę, no to po prostu włączę kamerkę, pokażę Wam, co uda mi się dorwać. Jak widzicie, bardzo szybko te zadania lecą, także na szybko odbierzemy. No i doszłem do wniosku, że zrobimy po prostu tak, że jeśli złapię coś shiny, to po prostu Wam to pokażę, bo bez sensu jest zrobienie questów i odbieranie tych wszystkich Pokemonów. No a trzeba je połapać, żeby odebrać kolejne Pokemony z questów, także jeśli będzie coś shiny, to oczywiście Wam to pokażę. Odbieramy ostatnie 3 Pokemony. No i lecę wykonywać zadania. Jak do tej pory żaden shiny z questów niestety mi nie wyskoczył, a tym bardziej na dziko. Mam nadzieję, że Wam idzie o wiele, wiele lepiej ode mnie. Mam nadzieję także, że informacje, które Wam udzieliłem w tym odcinku, Wam się przydają w grze w Pokemon Go. Zobaczcie poprzednie moje filmy, a ja się z Wami żegnam. Zapraszam także na live'y. Trzymajcie się, do zobaczenia. Na razie, cześć.